Warroza zdziesiątkowała pogłowie pszczół, co miało i dobre zalety takie, że ubyło pasiek zaniedbanych, które miały bardzo niską wydajność. Na placu boju zostały pasieki lepsze. Niestety stosowanie akarycydów skaża produkty pszczele, szkodzi pszczelarzom. Co robić, żeby tego nie było? Jedną z dróg to jest lekka chemia, na przykład kwasy organiczne, cukier puder, Bivita Cream, który teraz czymś tam jest zastąpiony. Inną metodą jest pszczoła odporna na warrozę. Czy takie pszczoły są? Zaczęto te pszczoły szukać. Najpierw zwrócono uwagę na pszczoły w Ameryce Południowej, które miały warrozę i żyły bez leczenia i bez problemów. Najpierw były ślepe drogi poszukiwania przyczyny. Uważano, że te pszczoły są odporne, sprowadzano je do Europy, już tak odporne nie były. Potem uważano, że miejscowa flora, pyłek hamuje rozwój grzybicy. Ściągano pyłek, karmiono, okazało się, że to ślepo też drogą. Okazuje się, że warroza, destruktor, ma kilka podgatunków i my mamy tego pecha, że my mamy Europę porażoną najbardziej zjadliwym podgatunkiem, a my, a, czyli typem tak zwanym koreańskim. Natomiast Ameryka Południowa jest najmniej zjadliwym, czyli typem e, japońskim, który jest o wiele mniej zjadliwy. Druga rzecz, która mocno hamuje rozwój warrozy w Ameryce Południowej, to jest długość czerwiu zasklepionego. Pszczoły z Ameryki Południowej, pszczoła miodna ma duży dolew krwi pszczół afrykańskich, które mają krótszy cykl czerwiu zasklepionego. U nas pszczółka przy założeniu teoretycznym, że czerw się rozwija dwadzieścia jeden dni, to jest dziewięć dni czerw otwarty, dwanaście dni czerw kryty. Przy tak długim okresie czerwiu krytego samica, która składa nawet do dziewięciu jaj, nie wszystkie dzięki Bogu, jedno jest niepłodne, z tego będzie samiec, pozostałe są płodne, z tego są samice. I samica, która składa dziewięć jaj, zwykle na czerwiu pszczelim w ciągu dwunastu dni daje jedno lub dwie córki płodne, reszta są niepłodne lub jakieś formy przejściowe, yy, niewykształcone. Na czerwiu trutowym, który trwa dwadzieścia cztery dni, samic płodnych jest dwa, trzy, cztery. Niestety w warunkach ekstremalnych i przy złym niedogrzaniu czerwiu, nawet rozwój czerwiu pszczelego wiosną albo jesienią może się wydłużać nawet do dwudziestu czterech, a skrajnie dwudziestu ośmiu dni i tych samic płodnych innych jest więcej. Pszczoły z Ameryki Południowej mają dolew krwi pszczół afrykańskich, których cały cykl czerwiu wynosi osiemnaście dni. I one mają y, mniejszy potencjał i inny podgatunek y, warrozy. Potem znaleziono pszczoły w Wietnamie, które też nie wiadomo, bez leczenia żyją. Znaleziono pszczoły w Mandżurii, czyli tak zwane pszczoły primorskie, które bez leczenia żyją. To akurat pszczoły, gdzie stwierdzono warrozę już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, zaraz po Singapurze. A żyją. Tam zdziesiątkowane pogłowie, a te żyją.
No i zaczęto szukać dróg selekcji. Najpierw uważano, że trzeba znaleźć mechanizm, żeby dalej pszczoły selekcjonować. Prekursorem badań praktycznych w Polsce był Jerzy Bobrzecki. On w Puszczy, w Puszczy Piskiej była, była pasieka Polskiej Akademii Nauk. Zgromadził kolekcję czterech ras, połowa leczona, połowa nieleczona. Finał był taki badań, że po trzech latach wszystkie nieleczone padły, krainki kaukaskie i środkowoeuropejskie przetrwały tylko prymitywne, agresywne pszczoły augustowskie bez leczenia. Bez leczenia. Prymitywne, agresywne augustowskie bez leczenia przetrwały, a wszystkie nieleczone padły. Bobrzecki zmarł, badania nie były kontynuowane. Próbowano tylko w różnych częściach Europy kontynuować te badania nad zachowaniem behawioralnym pszczół. Różne były kierunki tych badań. Sporo w tym kierunku zrobili Niemcy, głównie Instytut w Oberursel. Oni wpadli na pomysł, że kluczem sukcesu będzie skrócić metodą selekcji okres czerwiu zasklepionego. Ten okres czerwiu zasklepionego to jest średnio dla pszczół europejskich dwieście osiemdziesiąt osiem godzin, czyli dwanaście dni razy dwadzieścia cztery godziny to ponoć dwieście dwadzieścia osiem, dokładnie muszę sprawdzić to, ale tak. Uważano, że gdyby skrócić nawet o dziesięć godzin, to już się przyhamuje warrozę, a gdyby skrócić o czterdzieści osiem godzin, to w ogóle problemu warrozy by nie było. Gdyby skrócić z dwunastu, w ogóle by się nie, nie byłaby w stanie wydać płodnego potomstwa. No. Ale to tak jakby mówić, żeby kobieta chodziła w ciąży nie dziewięć miesięcy, a osiem, to też byłoby lepiej, tak?
Żeby się przystosowała.
Nie jest tak prosto oszukać naturę. Więc szukano rozwiązania, żeby znaleźć takie pszczoły na świecie, które już naturalnie mają e, okres e, łago-, krótszy.
Albo.
Sekulata i Adansoni odpadały, bo są cholernie agresywne. Znaleziono pszczółki łagodne w Ameryce w R P A. W R P A wcale nie jest taki, mimo że Afryka, łagodny klimat, tam potrafi śnieg spaść. Znaczy potrafi być zimno, bo to jest cypelek daleko od równika. Tam jest pszczoła przylądkowa bardzo specyficzna, na której się warroza nie rozmnaża. Tam długość okresu czerwiu zasklepionego jest też osiemnastodniowy. W ogóle pszczoły nie są w stanie zamknąć cyklu. Robiono w Oberursel krzyżówki miejscowej krainki, dolew krwi i usiłowano te pszczółki dalej selekcjonować. To były takie dosyć żmudne, pracochłonne badania. Znaczono kolorowymi opalitkami wieczka czerwiów w momencie zasklepiania i jakiś tam kręciło się koło, jakiś zegar i starano się wychwycić te pszczółki, które Miały krótszy okres czerwiu zasklepionego. Na bazie czystych krainek postępy hodowlane były marginalne. Robiąc krzyżówkę F jeden, pszczoły Mellifera carnica i pszczoły Mellifera capensis, czyli tej przylądkowej z R P A, uzyskano radykalne skrócenie okresu, okres pośredni, a potem usiłowano krzyżowaniem wypierającym, czyli y, trutniami kraińskimi, do, dodać, żeby było więcej, żeby zachować walory skróconego czerwiu, a jednocześnie zachować walory krainki, żeby dobrze zimowała, żeby zbierała miód. No i niestety ta cecha się uwsteczniała. Te badania też kontynuował Maciej Siuda, to była jego praca doktorska, kontynuowała pani Konopacka. Jakiś ta, to metoda takiej prostej krzyżówki, taki efekt można uzyskać. Była też taka inna metoda, próba, żeby nauczyć nasze pszczoły czyszczenia i uszkadzania warrozy. Mianowicie zaobserwowano, że pszczoły wschodnie, Apis cerana, zrzucają warrozę, dokuczają, one bardzo szybko wykrywają, wyrzucają z czerwiu, strącają, wejdzie, to znowu strącają. One nie ma czasu nakłuć i się pożywić. Jak nakluje, to za chwilę jest strącona i ma ona naprawdę przykre życie. Więc dodawano pszczółki yy, Apis mellifera, yy, Apis capensis do naszych, nie capensis, tylko cerana, do naszych pszczół miodnych. I liczono, że nasze, tamte się nauczą, bo pszczoły też się uczą, proszę Państwa. Pszczoła się też potrafi pewnych rzeczy uczyć. Większość rzeczy ma w genach, czyli w instynkcie. Pszczoły nie muszą znać wychowu czerwiu, można dać czerw zasklepiony do inkubatora i pszczoły wszystkie prace będą wykonywać. My, jako ludzie, prawie całą wiedzę mamy z nauki. W genach niewiele nam zostaje i w instynkcie.
Rozmnażanie.
Natomiast rozmnażanie nam zostaje tylko dobrze, natomiast, ale też musimy sięgać po podręczniki, pszczoły nie muszą sięgać po podręczniki.
No nie wszyscy, nie wszyscy.
Tak. W każdym bądź razie, e, natomiast my niestety musimy się uczyć w szkole od rodziców. Miałem taki kiedyś makabryczny e, eksperyment, e, robił Fryderyk chyba Wielki, czy jakim językiem ludzie mówili w raju. Dzieci, do dzieci się nie odzywano, oczywiście do chłopskich dzieci, a nie dzieci Fryderyka. No i te dzieci były jak zwierzęta. Nic nie rozwijały się prawie. Nie było przekazu wiedzy, jak się zachowywać. U pszczół niestety, tam jest pokrewieństwo takie, że jak się doda jak pszczółki, mimo że inny gatunek, one normalnie pracują, pielęgnują czerw, czyszczą, ale nie potrafiły tamte pszczoły nauczyć naszych pszczół czyszczenia. Potem zaczęto szukać wśród populacji pszczół kraińskich i stwierdzono, no w ogóle w Europie, że niektóre populacje krainki efekt czyszczenia, strącania i częściowego uszkadzania mają i takie populacje znaleziono gdzieniegdzie w Europie, w Niemczech, w Austrii, a także w Polsce. Takie obserwacje robił, to jest pszczelarz praktyk pan Jerzy Smoter z Tymbarku. I on na bazie linii dobra stwierdził, że jego pszczoły mają mniejsze, i on tak uważał, mniejsze przyrost warrozy, że bardzo dużo warrozy ma odcięte od nóża.
No, oczywiście niektóra warroza może naturalnie stracić odnóża, bo to chityna i tak dalej, ale on był przekonany, że to robił, że to... No i chciałem zachęcić profesora Wildę, żeby tym zainteresował swoją doktorantkę Beatę Bąk. No ale pan profesor Wilde był taki bardzo temu niechętnie ustosunkowany, że jakiś tam mitoman, jakiś smoter, żeby zniechęcić. Ale jakoś go jednak przekonaliśmy i ona w badaniach naukowych, gdzie celowo nanosiła warrozę żywo na żywe ciało pszczoły pod płytką Petriego, stwierdziła, że akurat z polskich populacji pszczół najlepsze zachowanie strącania warrozy naniesionej miały pszczoły właśnie smotra oraz pszczoły prymitywne augustowskie, o których już mówiłem, że żyły trzy lata bez leczenia. Czyli potwierdziła metodami naukowymi obserwację praktyka. Też Leszek Stępień, jak szukacie internet, Polbart stwierdził, Leszek Stępień stwierdził, że u niego obserwował żywą warrozę, na przykład miała jedną stronę odnóży odciętą i chodziła w jedną stronę jak wskazówki zegarka. Nie mogła wejść. No to takie obserwacje praktyków. Teraz od strony naukowej. Jakie są prace? Profesor Wojki uważał, że trzeba podejść do sprawy praktycznie. Nie szukajmy mechanizmu, szukajmy efektu ostatecznego. Badajmy pszczółki metodami znanymi, skutecznymi, jakie jest porażenie i rozmnażajmy tylko te, gdzie porażenie jest małe. W pasiece potrafią być różnice w porażeniu jeden do stu. Tu jest dziesięć warroz, tu sto, tysiąc, dziesięć tysięcy. Tu kompletnie niegroźna, mało groźna, bardzo groźna i śmiertelne zagrożenie. I w ogóle nie, jakiś mechanizm jest, nie wiadomo jaki. No i wygłosił taki referat w Oslo chyba w osiemdziesiątym ósmym roku, był przetłumaczony na wiele, wiele języków świata, zainspirował pszczelarzy niemieckich. W Niemczech powstał zespół A G T, to jest skrót z języka niemieckiego, coś tam Allgemeine Zeitung, Toleranz, w każdym razie skrót oznacza hodujemy pszczoły odporne na warrozę. To był główny czynnik selekcyjny. Ale Niemcy są ambitni, to akurat zrobili amatorzy. Skrzyknęło się tych amatorów ze dwustu, mieli drobne pasieki amatorskie, mieli czas się bawić, jak się emeryci. I co jeszcze wprowadzili elementy dodatkowe? Test higieniczny głowy, z, miodność, zimotrwałość, łagodność, trzymanie się plastrów, ale główny kierunek to była selekcja pszczół odpornych na warrozę. Z przeróżnych linii krainki ich badali i w efekcie wyhodowali pszczoły A G T, w których przyrost warrozy jest dużo mniejszy, ale jeszcze bez chemii się nie można obyć. Te pszczoły na jakiś sposób tej warrozie żyć tak łatwo nie dają, ale mechanizm aż do końca nie jest poznany. To jest e, takie badania chyba już są tam robione ze dwadzieścia lat w, Niem- w Niemczech A G T.
Amerykanie z kolei, też nie wiem jaką metodą, czy naukowo, czy metodą praktyków, wyhodowali pszczoły V H S. To jest skrót z angielskiego Varroa Hygienic, coś tamtego, też w każdym razie tam inaczej jest. Pszczółki mają tak niesamowicie wyczulony zmysł powonienia, że są w stanie wykryć komórkę, w której jest warroza, odsklepić ją i albo wyrzucić, albo zjeść. I warroza nie może się rozmnożyć. Finał jest taki, u nas siedemdziesiąt procent warrozy sami zdaje potomstwo płodne, a trzydzieści procent niepłodne, a tam jest na odwrót. Niestety tych pszczół nie będziemy ze względu na żuka ulowego sprowadzać, ale są dwie na świecie linie wyhodowane w, w dużym stopniu odporne na warrozę. Jest też pszczoła primorska, która w sposób też nieznany tam w Wietnamie jest odporna na warrozę, która jest to samo warrozą porażona jak nasza. Nieznany jest mechanizm. Ja, mój kolega miał jedną pszczołę primorską, o niej są rozbieżne opinie. Nietypowa pszczoła pracuje już przy siedmiu ośmiu stopniach Celsjusza. Być może jej mechanizm polega na tym, co tu się któryś z kolegów pytał o izolowanie matki. Ona bardzo wcześnie ucina czerwienie, tak przynajmniej twierdzą pszczelarze, i nie czerwi pół roku.